No to jeszcze <laughs> nawet nie było. Aj, wiem co to.
E, G-, G T R?
A.
No nic.
No. A! Dobra, podpuściłem ci teraz.
E, to jest Ferrarka. E, to nie jest osiemset dwanaście Superfast?
Ja wiem. F dwanaście. Albo Kalifornia, albo Portofino. Zostaje Kalifornia. Fuck. No po co powiedziałem? Zapomniałem, że mówimy też o nowych autach, a Kalifornia jest już stara. B M W siedem. No, to taka tłusta, siedem sześć zero. Ale to nie dało się tu odgadnąć, czy jest siedem czy i siedem.
Nie.
A...
E, no to ja stawiam, że to jest jakaś Cupra.
Lotus Evija? Ev... Evo coś tam? Taki S U V od Lotusa. A, Eletre. No ale widziałem, że Lotos i na E.
No, ale
To już bardzo, bardzo blisko. Kurde. Ale liczę, że nie będziesz wiedział, a ja wiem.
wiesz co to jest? A to jest stary jak świat, nie?
Tak. Nic więcej nie powiem.
To nie jest to Porsche dziewięć tam pięć dziewięć, coś tam takie hybrid, co robi w pięć minut północną pętlę? No to ja stawiam na to Porsche, nie?
Maserati M C dwanaście?
A, no tak. Ale widzę, że on wszystko pod ten.
Mhm.
No pokazałaś mu, Julka.
<laughs>
Jaguar. Nowy Jaguar ten taki. Po tej nowej kaba-, kam-, kampanii z rebrandingiem, z nowym logiem.
No, nie istnieje.
No.
A skąd ty wiesz? Ja na przykład jako prawdziwy mężczyzna nie znam takiego pojazdu. Pojazdem?
No bo nie widziałeś tego?
Nie. A, kurwa. Bentley Continental G T.
Te, próg taki ma.
Ta.
E, Porsche Carrera G T.
A, też, też widziałem. A, jest! Kurwa! Maserati Gran Turismo.
To było proste.
Dobra, ale no.